Przewaliłaś sobie.
Która?
Pani w czerwonej kietce.
Głośniej!
Wiemy, że masz kolegę w lostach.
Że co mam?
Kurwa, kolegę w lostach.
No. Dużo mam kolegów i co?
Odpłacić za niego winy.
Za którego?
A za kolegę w lostach.
Ja nic nie powiem, ja nic nie wiem o lostach.
Na pewno?
A co?
Dalej nic nie wiesz.
Nie?
To chyba czas odpłacić winy. Zobaczymy, kiedy się przyznasz.
Słuchaj mnie, gościu. Jutro o 19, nie, o 18 biorę ślub. Po ślubie będziesz mnie odjebać. Dzisiaj daj mi spokój, okej? Proszę mnie odstawić stąd.
Chuj mnie interesuje twój ślub.
No to uroczo.
Jutro nie będziesz miała dokąd wracać.
Najwyżej nie będzie tego ślubu. Ani ciebie, ani chłopa.
Panie, ja tyle pieniędzy wydałam, no. Ja nawet samochodu nie mam.
Podobają ci się twoje... Ładne masz te włosy. A chciałabyś je stracić.
No, niekoniecznie. Ty, wywalaj mi z tym.
Włosy łatwo spalić. Przyznajesz się, czy mam ci spalić te włosy.
A od kogo jesteś, że pytasz?
Nie chuj cię to interesuje.
No, ja bym chciała wiedzieć, bo tak to wie pan. Się pan nie przedstawił, ani cześć, ani chuj ci w dupę.
O chuju w dupę to ty powinnaś wiedzieć.
A, nie tym razem. <laughs>
No to już wiesz.
Tam koleżanka boomboxa sobie chowa, to wiesz.
Zamknij pizdę.
Zamknij się, bo nas zabiją.
<laughs> Cicho, może zrezygnuje ze mnie.
Dobra, przyznajesz się, czy mam ci spalić te włosy. Razem z koleżankami.
Chuj z włosami, klub ponad wszystko, nic nie powiem.
A koleżanki też chcę stracić. Chyba że każdą koleżankę po kolei spalamy.
A od której pan by zaczął?
Od ciebie wiadomo.
Od...
Nie, nie, o koleżanki chodzi.
Wyliczankę zróbmy.
Dobra, już wiemy od której.
No nie, ją to zostaw.
No to będzie pierwsza. To co, spalamy koleżankę? Albo Konrad lepiej.
Będziesz na to wszystko patrzeć.
Od Algensów jesteś, nie?
Co?
No to co spytałam, od Algensów jesteś? Angels of Death.
A chuj ci, nie jestem żadnych od takich ludzi.
Nie? No to czemu pytasz o klub?
Chuj cię interesuje, kurwa, zaraz ci spalę te jebane włosy.
To se pal.
Dobra.
No dobra.
Odważna.
Dziwne, że się niczego nie boi, nie?
Mhm.
Ale wiesz, pomiędzy odwagą a głupotą cienka linia jest.
<laughs> Twoja głupota może zrobić wiele złego, a nic dobrego.
Nic o klubie ci nie powiem.
Dobra. Pierwszą sprawą możecie zabrać i zabić. Potem przechodzimy do kolejnej, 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 kolejnej i w końcu do ciebie. Albo zacznijmy od ciebie.
No to trudno, będzie tu 6 trupów, no co ja ci mogę zrobić? Klub ponad wszystko, nic ci nie powiem.
To co, panowie? Zaczynamy.
Zabawę?
Koleżanka się niczego nie boi.
Wydaje mi się, że możemy zacząć.
Mi też się tak wydaje.
Na to wygląda.
To co? Pierwsze płomienie w ruch.
Odliczanka.
Można odliczać.
Pierwsza.
Raz, dwa, trzy.
Siemanko.
Ja pierdolę! Ja wychodzę.
Nie, ja też idę z tobą, idę z tobą.
Wyjebane, kurwa. Chyba urodziłam tego boomboxa, wyjebane.
Dziewczęta, wracajcie tu!
Góra.
Muszę sobie to zapisać, Muszę sobie to zapisać.
Raz. Dwa, trzy.
Piękni, kurwa, jesteście.
Spodnie. Raz, dwa, trzy. Maski. Raz, dwa, trzy.
No to nieźle, nieźle.
Ja pierdolę, jestem za stara na to.
Ja pierniczę.
Eło. Oj, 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 ten śmiech w środku. Dobra, dajecie czwórka. Raz. Striptease 4. Raz, dwa, trzy.
Nie.
Drogie panie.
Już chyba łzy, kurwa, wytrzeć.
Pyk.
Piękne, piękne. Piękne.
Rozkuję was, żebyście mogły nam bić brawa.
Dziękuję bardzo.
No, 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 dokładnie.
Jasne.
To ja już zacznę.
Kurwa, nie.
All git.
Nieźle.
Z galawą.
Brawo!
Brawo.